8 luty 2015, aquapsychol, witam Was serdecznie. W zasadzie nie miało być w tym tygodniu filmiku. Nie ma co pokazywać. Po drugie, nie chcę się znowu narażać na hejty. Więc tak, ale żeby być uczciwym i pokazywać wszystko, jak i co się dzieje, postanowiłem Wam pokazać moją kolejną wtopę. A więc tak, wczoraj zrobiłem podmiankę, dzisiaj jest niedziela, obudziłem się rano, tak jakbym szedł do pracy. Dałem normalnie podwójną daweczkę makro do akwarium, plus dodatkowy potas. Potem się jakoś tak kapnąłem, że nie idę do pracy. Zrobiłem sobie kawkę, ogarnąłem się trochę, światełko w akwarium się zapaliło. No to sobie usiadłem i dałem drugą podwójną daweczkę makro do akwarium. I proszę bardzo, mam w tej chwili poczwórną dawkę makro w akwarium. I proszę, chciałem wam to pokazać. Nie wiem, czy dobrze widać. Zobaczcie, co się dzieje, jeśli makro w wodzie jest dużo. Dobra, to by było tak wszystko. Jeszcze tak z nowości. Dokupiłem jeszcze 10 neonków czarnych. I tak jak ich nie było widać, tak nie widać ich nadal. Chyba mają za dużo kryjówek. No dobra, mniejsza z tym, nie będę was zanudzał. Nie wiem nawet, czy kiedykolwiek opublikuję ten film. Może tylko na fejsie. Dzięki, na razie.